Kuchnia włoska jest jedną z najpopularniejszych w Europie, a jej podstawę stanowią różnego rodzaju makarony. Dziś przygotuję sałatkę z makaronem ravioli. Do przygotowania sałatki potrzebuję rukolę, sos sałatkowy włoski Knorr, pomidory malinowe, sałatę radicchio, oliwę z oliwek, makaron ravioli, czarne oliwki oraz płatki parmezanu. Na początku rozrywam liście sałaty radicchio na mniejsze kawałki i dodaję je do miski z rukolą. Następnie kroję oliwki na pół, pomidory malinowe na małe kawałki i przekładam wszystko do miski z sałatami. Pora przygotować sos sałatkowy. Do miseczki z trzema łyżkami wody wsypuję zawartość opakowania sosu sałatkowego, dodaję trzy łyżki oliwy i mieszam wszystko dokładnie. Kiedy wszystkie składniki będą już gotowe, gotuję makaron ravioli we wrzącej wodzie. Po ugotowaniu przekładam ciepły makaron do miski z sałatką, a następnie polewam wszystko sosem. Sałatkę z ravioli podaję zaraz po przygotowaniu, posypaną świeżym parmezanem.